Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Dzisiaj Seweryn Krajewski śpiewał o miętowych pocałunkach, miętowo także w naszej audycji kulinarnej. Miętowa pianka to dzisiejsza propozycja. Dodamy w niej świeże listki mięty. Mięta była znana już w starożytnym Egipcie, Grecji i Rzymie. Egipcjanie używali jej między innymi do balsamowania zwłok, a Grecy i Rzymianie jako zioła leczniczego, także do aromatyzowania różnych potraw. Nazwa mięta pochodzi od greckiej nimfy Mente, którą Persefona zamieniła w roślinę z zazdrości o Hadesa. Hades ulitował się nad nią i y, dał jej przyjemny zapach. Mięta działa odstraszająco na komary, mrówki i myszy. Można sadzić ją w ogrodzie lub też trzymać suszoną w domu jako naturalny repelent. Mentol zawarty, zawarty w mięcie nie obniża temperatury, ale stymuluje receptory zimna w skórze i na języku, dlatego daje uczucie chłodzenia, mimo że tak naprawdę nie chłodzi. Istnieje bardzo wiele, bo ponad sześćset gatunków i odmian mięty. Od klasycznej mięty pieprzowej i ogrodowej po miętę smakową, taką jak mięta czekoladowa, cytrynowa, jabłkowa, ananasowa albo anyżowo-lukrecjowa mięta koreańska, która w systemie botanicznym tak naprawdę miętą nie jest, ale pochodzi z rodziny miętowych roślin. Najwięcej mięty produkują Indie, Stany Zjednoczone i Chiny. Szczególnie ceniona jest indyjska mięta, z której powstaje większość mentolu wykorzystywanego w produktach na świecie. U S A, zwłaszcza stan Oregon, są liderem w produkcji olejku z mięty pieprzowej. Rocznie produkuje się tam kilkaset ton takiego miętowego olejku. W miejscowości Barabanki, brzmi trochę polsko, ale chodzi o Indię, drodzy Państwo, znajduje się jedna z największych plantacji mięty. Rozciąga się na tysiące hektarów. Największa miętowa guma do żucia została stworzona przez firmę w U S A, miała ponad pięćdziesiąt kilogramów. Mięta ma wszechstronne zastosowanie. W medycynie naturalnej pomaga przy problemach trawiennych, bólach głowy, a także ma działanie lekko uspokajające. W kosmetyce i farmacji dodawana do past, balsamów, szamponów, kremów chłodzących, równie dobrze się tutaj sprawdza. W weterynarii stosowana jest natomiast jako naturalny składnik odstraszający pasożyty, a w, w chemii spożywczej jako naturalny środek konserwujący i aromatyzujący. Miętowa pianka ze świeżą miętą to dzisiejsza propozycja w audycji kulinarnej. Lekka, puszysta, bez pieczenia. Dodatkowo jeszcze możemy ją zamrozić i otrzymamy naprawdę fajne, miękkie lody. Składniki na cztery porcje. dwieście mililitrów dobrze schłodzonej śmietanki, trzydziesto bądź trzydziestosześcioprocentowej, sto pięćdziesiąt gramów jogurtu greckiego lub naturalnego, Dwie, trzy łyżki miodu, cukru, syropu klonowego lub słodziku, tutaj do wyboru. dwadzieścia trzydzieści listków świeżej mięty. Jeżeli nie chcą Państwo bawić się w liczenie tych listków, duża garść powinna wystarczyć. Sok z połowy cytryny to kolejny składnik. Dwie łyżeczki żelatyny lub agaru plus dwie łyżki wody oraz pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady do starcia na wierzch naszego deseru. Powtarzam składniki. dwieście mililitrów dobrze schłodzonej śmietanki trzydziesto bądź trzydziestosześcioprocentowej, sto pięćdziesiąt gramów jogurtu greckiego lub naturalnego, dwie trzy łyżki i tutaj ym, dowolnie do użycia miód, cukier, syrop klonowy lub słodzik, dwadzieścia, maksymalnie trzydzieści listków świeżej mięty, duża garść, jeżeli nie chcemy bawić się w liczenie. Sok z połowy cytryny to kolejny składnik, dwie łyżeczki żelatyny lub agaru, do wyboru oczywiście, plus dwie łyżki wody i pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady do starcia na wierzch. Sposób przygotowania. Liście mięty najpierw płuczemy, następnie zalewamy wrzątkiem na trzydzieści sekund, nie więcej. Po czym natychmiast przekładamy nasze listki do lodowatej wody. To pomoże zachować piękny zielony kolor. Schłodzone listki osuszamy i miksujemy razem z jogurtem oraz sokiem z cytryny na gładką masę. Opcjonalnie można jeszcze przetrzeć przez sitko, by otrzymać gładszą konsystencję, jeżeli nie lubią Państwo kawałeczków zielonych listków w masie. Żelatynę zalewamy zimną wodą i zostawiamy na pięć minut do napęcznienia. Następnie delikatnie podgrzewamy, aż żelatyna się rozpuści, ale wody nie zakotowujemy. Dodajemy łyżkę masy jogurtowo-miętowej, aby zahartować. I zahartowaną żelatynę wlewamy do reszty miętowej masy. Dobrze mieszamy. Śmietankę ubijamy na sztywno. Dodajemy i tutaj do wyboru miód, cukier, syrop klonowy lub słodzik. Dodajemy do smaku. Jeżeli uznają Państwo, że wspomniane dwie trzy łyżki to za mało, można dać więcej albo można odjąć ilość, jeżeli chcą Państwo, żeby ten deser był bardziej odświeżający niż zasładzający. Kolejny etap przygotowania to delikatne łączenie ubitej śmietanki z masą miętową. Najlepiej w dwóch, trzech partiach, żeby nasza masa nie straciła puszystości. Czyli łączymy ubitą śmietankę z masą miętową. Powstałą piankową masę przekładamy do pucharków, możemy przełożyć do foremek lub też do jednej większej formy i wstawiamy do lodówki na minimum dwie, maksymalnie cztery godziny, aż stężeje.
Przed podaniem dekorujemy startą gorzką czekoladą, listkami mięty, ulubionymi owocami. Tutaj świetnie pasują borówki czy maliny. Możemy podawać także z pokruszonymi ciasteczkami. Przepis, drodzy Państwo, można oczywiście modyfikować. Zamiast żelatyny możemy użyć agaru, zamiast śmietanki możemy dać mleczko kokosowe. Z powodzeniem możemy także zamrozić tę piankę, o czym wspomniałam przed kilkoma chwilami. Wychodzi coś jak semifreddo albo bardzo miękkie, puszyste lody. Na pewno warto spróbować właśnie tej opcji z mrożeniem, zwłaszcza gdy na dworze bardzo, bardzo ciepło. Polecam gorąco i życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to miętowa pianka.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.